Cześć, jest sobota, ósma rano i dzisiaj będziemy jeździć. No i zobacz, co narobiłeś.
I have nightmares, I have nightmares, I have nightmares all the time. So I stay awake, so I stay awake, so I stay awake all night. Say I'm gonna live, say I'm gonna live, I say I'm gonna live, but I think you're right. Gonna stay right here, I'm gonna stay right here, I'm gonna stay right here until I die. Till I die.
Dobra, jest godzina szesnasta, wróciliśmy właśnie do domu. E, auto spisało się znakomicie. Jeździliśmy dużo, ale nie nagrywałem niestety dużo, bo jest trzydzieści stopni na dworze i po prostu nam się nie chciało. Wyjazd zaliczam do jak najbardziej udanych, chociaż nie obyło się bez niespodzianek. E, no i przed następnym wypadem właśnie e, przydałoby się zamontować w końcu Zamontować w końcu hydrołapkę. Wentylator dodatkowy, żeby nie było problemu z przegrzewaniem się. No i skrętu brakuje. Skrętu to auto ma mało, ee, także myślę, że będę też działał coś w tym kierunku. Jeśli chodzi o silnik, to drugi już tutaj stoi, po prostu czekam na zimę, e, żeby wtedy zacząć rozbierać auto i robić swap na przyszły sezon. No i tyle. Dzięki wielkie dla Krzyża, któremu chciało się wstawać w sobotę o ósmej trzydzieści, jechać ze mną e, i z kołami e, poopalać. E, no i co, widzimy się już na rejsizmie, który jest za tydzień. Jeśli Wam się podobało, jeśli chcielibyście znowu zobaczyć coś takiego, to napiszcie w komentarzach, byłoby spoko. Ja jestem jakoś mega zmęczony po tych w sumie tylko trzech godzinach upalania, e, także spadam. Do zobaczenia, na razie.